Si aujourd'hui vous écoutez sa voix, n'endurcissez pas votre cœur.
Dzisiaj, jak próbowałem to słowo trochę łamać, to uderzyło mnie już ta pierwsza rzecz, o której Pan Bóg informuje Abrahama. Bo to jest jak gdyby powtórzenie, czy też paralela do 12 rozdziału, a więc do tego momentu powołania Abrahama, gdzie Pan Bóg mówi: wyjdź dla ciebie, zostaw dom swego ojca, zostaw to wszystko, czym żyłeś do tej pory i idź. Tam było powiedziane o zostawieniu, czyli takim wyzerowaniu się, zostawieniu wszystkiego. Natomiast tu jest o wzięciu. Pomiędzy tymi dwoma momentami jest to, co Abraham uzyskał przez ten czas. Uzyskał spełnienie obietnicy. Ma Izaaka. I niby zostawił dom swojego ojca, tego ojca, który umierał. Zostawił tą śmierć w Haranie. A tutaj, w tym kraju obietnicy, ma syna. I teraz tego syna mu <clears throat> każe Pan Bóg wziąć. I to jest taka rzecz bardzo ważna, nie? Bo to zauważyć, bo właśnie gdzie jest ten nasz lęk przed Panem Bogiem? Właśnie ten lęk polega na tym, że nam się wydaje, że Pan Bóg nam weźmie coś naszego, nie? Że my coś mamy i Pan Bóg przyjdzie i nam to zabierze. A jak ja to mam, to jest moje. A Pan Bóg się jawi jako jakiś taki inkasent, komornik, który przyjdzie zająć <clears throat> i ja będę miał mniej, albo nie będę miał w ogóle. A tymczasem to, co ten tekst pokazuje tutaj i co było doświadczeniem Abrahama, to jest to, że to, co ma, to, co uzyskał, jest darem Pana Boga.
Dlatego to jest ta wiara Abrahama, że on poprzez te lata tego się nauczył, że wszystko, co ma, jest z ręki Pana Boga, że Pan Bóg był dla niego dobry, Pan Bóg był dla niego szczodry, Pan Bóg spełnił tą obietnicę, którą mu dał na samym początku. Więc to słowo mogło się wypełnić, wypełniło się i teraz dzięki temu może wchodzić w to ryzyko z Panem Bogiem. Jeśli tego nie ma, to nie będziemy się z Panem Bogiem próbować. Nie? Będziemy obrażeni na Pana Boga, nie? Śmiertelnie się na Ciebie gniewam, bo teraz przychodzisz i robisz coś nie tak. Nie? <clears throat> No tak, ta paralela z Jonaszem jest tu też taka mocna, nie? Bo jak w tym tygodniu było w czytaniu, nie? Że jak Jonasz usłyszał, że Pan Bóg go chce tylko posłać, to nogi za pas i w drugą stronę, nie? Miał swój plan na życie. I teraz ten plan Pana Boga wszystko tylko nie to. Nawet nie dosłyszeć. Nie to co mówiłem, że <clears throat> rabini podkreślali, że Jonasz tylko usłyszał, że idź do Niniwy, wielkiego miasta, już nawet nie chciał słyszeć tego, co ma mówić, nie? Że oj, żeby tylko zwiać i nie słuchać, nie? Czy nie miał tego serca otwartego na to słuchajcie, jego słuchajcie, tylko nie słuchać, uciekać. Jak wstał, to uciekł. A Abraham jest totalnie odwrotność, prawda? Wstał i poszedł. Wstał i poszedł, gdzie go Pan Bóg posyłał. Słowo jest mocne. Oczywiście my też patrzymy na to już przez ten pryzmat spełnienia, czyli przez pryzmat Ewangelii. Zresztą chyba taki jest też zamysł Kościoła, który dzisiaj nam łączy te dwa czytania, czyli pierwsze czytanie z Ewangelią. Bo dla ojców Kościoła to było jeszcze bardziej widoczne, mianowicie w Septuagincie, a więc po grecku, to słowo, które tutaj jest powiedziane do Abrahama, weź twojego syna umiłowanego. Agapetos to jest ten umiłowany. I to jest dokładnie to samo słowo, które występuje w stosunku do Chrystusa na górze Tabor, nie? To jest mój syn umiłowany. Oni mieli to 1 do 1, prawda? Bo mieli po grecku i Stary i Nowy Testament ci ojcowie Wschodu. Więc dla nich, jak czytali jedno, od razu automatycznie przestawiało ich to na spełnienie tego słowa, czyli na górę Tabor. Wychodzi na górę Moria, ma ofiarować tego swojego syna umiłowanego.
A tutaj jest ten syn umiłowany. I znowu jest też ojciec, bo ten ojciec, jakim jest tutaj Abraham, to jest przede wszystkim figura tego Ojca Niebieskiego. Myślę, że Abraham tylko daje trochę światła na to, co będzie później. Że to ten ojciec wyjdzie z synem na tą górę, ostatecznie na tą górę Kalwarię, żeby ofiarować tego syna. Tego syna, którego kocha, jednorodzonego. Tu jest właśnie tego syna jedynego. Znowu to było też przetłumaczone jako jedynego, w sensie jednorodzony. Jednorodzony i umiłowany. Jezus Chrystus. Ten tekst jest bardzo mocny. I skoro jednorodzony, unigenitus, to było od razu odniesienie do Ojca Niebieskiego. On ma tą miłość, która każe mu złożyć tego syna w ofierze. To jest oczywiście, to jest prawda, która nas totalnie przerasta, bo to jest prawda o tej miłości Pana Boga, że jak próbujemy to do siebie jakoś kroić, to nam kiepsko wychodzi. Nie? Bo to jest ta tajemnica miłości Pana Boga, o której też drugie czytanie święty Paweł mówi, że tak Bóg umiłował świat, nie? Tak Bóg ten świat ukochał, że dał tego swojego Syna. Jak Bóg nas mógł inaczej przekonać o tym, że nas kocha? Nie? Jak do nas w tym całym naszym buncie, w tym podejrzeniu ciągle do Pana Boga, że Pan Bóg nam ciągle chce coś zabrać, taki ten Pan Bóg jest. Jak Pan Bóg mógł inaczej nas przekonać, nie? Jak właśnie w ten sposób, nie? I wiecie, my jesteśmy moralistami i to wychodzi ciągle, nie? Że my ciągle tylko pytamy, co zrobić, nie? I jak żyć, jakie prawo stosować. Natomiast Pan Bóg pokazuje tę miłość, nie? Tak kocham. W ten sposób. Krzyż to jest ta kontemplacja, do której zostajemy też zapraszani w Wielkim Poście, żeby zobaczyć tę miłość, żeby się dać ogarnąć tą miłością. Nie? Tak Bóg kocha świat. To jest ta góra Moria. To jest to serce, które zostało otwarte. To jest ten syn, który jest ukochany i ten syn, który jak Izaak idzie w sposób bardzo świadomy na górę Moria. Nie? Jest Gdyby od początku w Kościele było to bardzo jasno pokazywane, że Izaak to nie jest ktoś, kto jest nieświadomy tego, co się dzieje. I te wszystkie późniejsze takie wyobrażenia, że Izaak to takie dzieciątko, które Abraham ciągnie za rękę właściwie, to są takie, wiecie, słodko-pobożnościowe bzdety, a nie to, co rzeczywiście jest, bo patrząc na te ustalenia, nawet takie liczbowe, które tutaj są, to Izaak w tym momencie, <clears throat> kiedy idzie na górę Moria, ma 37 lat. To nie jest dzieciątko, nie, którego teraz Abraham ciągnie za rękę. Nie? To raczej mogło być odwrotnie, że Abraham ma 137 lat, więc trochę już starszawy, nie? Totalnie odwrotnie, nie? Że kto tu kogo ciągnie i kto tu... Nie, to, co ciągnie Izaaka, to jest ta jedność wewnętrzna z Ojcem. Że on chce spełnić, nie? To nie jest tylko to, że nieświadomy idzie tam i nie wie, co będzie, nie? To oczywiście w czasie Paschy jakoś jest nam to jeszcze mocniej pokazywane, czy wskazywane to związanie Izaaka, prawda, że dlaczego prosi, dlatego, że nie chce cofnąć się przed spełnieniem się tego aktu ofiarniczego, że nie chce, żeby natura wzięła górę nad łaską. Nie chce dać się zranić. <clears throat> Nie chce tą ofiarę uczynić niemożliwą. Ale to wyraża właśnie tą jedność serca razem z Ojcem. Dlatego ten Izaak idzie tutaj, chce być ofiarowany. To jest ta cała miłość. I teraz Ewangelia w tym kluczu podaje nam Chrystusa, który jest w drodze na swoją Morię, jest w drodze na górę Kalwarię. I teraz, nie, tak jak syn jest posłuszny Ojcu, tak teraz jesteśmy wzywani przez Ojca do posłuszeństwa Synowi. Jego słuchajcie, Jego kontemplujcie. Jest ten midrasz, który mówi o związaniu Izaaka. Kontemplujcie tą wiarę na ziemi. Dzisiaj jest nam mówione o tym słuchaniu, wpatrzeniu się, wsłuchaniu się w to, co robi Chrystus. Dlatego <clears throat> To jest oczywiście jeszcze droga, która jest przed nami, ale ona, myślę, do nas przychodzi właśnie trochę, żeby nas pytać w tym, na początku właściwie jeszcze tego Wielkiego Postu, na ile chcemy iść, na ile chcemy wejść w tą drogę, nie? Na ile, co mówiła tej Marzena w Echu, że na ile chcemy wejść na ten ring, na ile chcemy powalczyć, nie? Na ile nie widzimy cały ten nasz bunt wobec tego wszystkiego, co Pan Bóg robi, że nie chcemy słuchać. Nie? Że mamy postawę totalnie głupią. Nie? To, co zawsze jako dziecko nam mówili, nie? Że zrobię mamie na złość i odmrożę sobie uszy. Nie? No to my mamy taką postawę wobec Pana Boga. Nie? Jak Pana Boga nie posłucham, jak zrobię po swojemu, no to temu Panu Bogu rzeczywiście zrobię mu na złość. Nie? I ten Pan Bóg będzie o tyle mniejszy. Nie? Już nie będzie taki wieczny, już nie będzie taki doskonały, już nie będzie taki, bo ja mu zaszkodzę. Nie? Moje uszy, ja sobie je odmrożę. Nie? To, co najlepsze może nam się wydarzyć, to właśnie poprzez to, że damy się Panu Bogu pociągnąć. Nie? Że, nie wiem, to czytanie bardzo odsłania właśnie tą rzeczywistość, że jak się słyszy to i to nie, od razu powstaje automatycznie jak gdyby lęk przed tym Panem Bogiem. Nie? Ale to nie jest problem Pana Boga, to jest problem tego, co jest w nas. Że nie mamy tej miłości, nie mamy tej ufności, którą ma Chrystus, tylko to się objawia ten nasz grzech, nie? Że nie chcę za nim tak iść. Boję się Go. Zrobi mi krzywdę. Nie? To, co był ciągle, jak patrzymy na tą wędrówkę Izraela przez pustynię, to ciągle właśnie było to, nie? Że Izrael ciągle patrzył, nie? I mówi, niby ma pewne doświadczenia, tak jak my mamy doświadczenia ingerencji Pana Boga w nasze życie. Jest Pan Bóg dobry, ale jak przyjdzie jakikolwiek trud, to od razu klucz jest jeden, nie? Ja wiedziałem, że tak się tak skończy, nie? Byłeś dobry, byłeś, ale wiedziałem, żeby tak, nie? Bo Pan Bóg jest taki, kurczę, ekstra złośliwiec, nie? Że ci dawał pasł cię, pasł cię, pasł, nie? Żebyś tak utył i wreszcie cię, kurczę, na końcu utukł, nie? I tak, ja od początku wiedziałem, że tak będzie. Takie miałem przeczucie, a teraz mam tylko dowód na to, nie? No i Pan Bóg znowu robi coś dla nas, no i dobrze, jakoś nam przechodzi. Nie? Do następnego zakrętu. Ja piać to samo, nie?
Nie wiem, czasem to mi tak przychodzi też, ale tak spontanicznie teraz ta myśl, że tak w tym tygodniu mnie to uderzyło, że czasem mówimy, że mam kryzys. Ale trzeba by się dobrze zastanowić, czy mam kryzys, czy mam grzech. I to jest tak w tym tygodniu sobie o tym myślałem, nie? Bo zazwyczaj mówimy, mam kryzys, nie? Ale kryzys jest rzeczą dobrą, nie? Bo kryzys prowadzi do wzrostu. Kryzysy są rzeczą właściwą. Nie? Natomiast grzech jest grzechem. I teraz to rozróżnić, nie? Gdzie jest kryzys, a gdzie jest grzech. Czy się czasem nie chowam za pojęciami, które są nieadekwatne, nie? Że tam, gdzie powinien za kryzys, tak naprawdę Panu Bogu powinienem dziękować, nie? Dobrze to jest dla mnie, nie? Bo Abraham miał swoje kryzysy. Te próby, które przychodził, to były te kryzysy, ale Pan Bóg go ciągnął dalej i to się okazywało rzeczą dobrą. Podprowadzał go pod następną próbę i dalej, i dalej, i dalej, aż do teraz, nie? Natomiast tam, gdzie był grzech, to nigdy dobre nie było, nie? Tam, gdzie Abraham zgrzeszył, jak ucieczka do Egiptu i wyparcie się swojej żony i to wszystko, co potem przyszło, to trudno to nazywać rzeczą dobrą, nie? To był grzech. Pan Bóg zna nas i to słowo przychodzi, żeby nam pomagać, nie? Żeby nam zadawać te trudne pytania, nie? Na ile rzeczywiście idę za Nim, a na ile, może to jest też ta nasza trudność, że my z perspektywy pierwszej próby patrzymy na 10. i mówimy, tak to nie idzie. Nie? Jakby Abraham, który siedzi w Haranie, jeszcze nie wylazł i już by usłyszał, Pan Bóg był dobry, go przeprowadził przez to wszystko, nie? Nie zażądał od niego na początku, nie? W Haranie, że mu powiedział, wyjdź, dostaniesz syna, a potem go zabijesz na górze Moria, nie? No to pewnie by Abraham Panu Bogu pokazał, nie? Tu się zgina dziób pingwina. Nie? Ale nasza trudność to może być właśnie, że my już tacy, nie, zaprawieni w Piśmie Świętym, wiemy wszystko, nie? I teraz patrzymy przez ten pryzmat ostatniej próby, na ostatnią próbę patrzymy przez pryzmat pierwszej. Jeszcze siedzimy w Haranie, jeszcześmy nawet nie wyszli, nie? Że jeszcze tak naprawdę w tym domu Ojca to się całkiem świetnie bawimy, a już patrzymy, nie, ja nie pójdę, bo wiem, jak to się skończy.
Tymczasem to jest droga. To są te etapy, które trzeba przechodzić, żeby dopiero doświadczyć. I Pan Bóg wie, kiedy od człowieka to coś może domagać się, może go już w tą próbę wprowadzić. I dlatego modlimy się też w tej modlitwie Ojcze Nasz, nie wódź nas na pokuszenie. No w tym znaczeniu to jest żeby iść tym tempem Pana Boga. Nie? Jak nam się tylko wydaje, że nie wiem, teraz to modne jest takie, nie, że to taka zmienić prośbę, nie wódź nas na pokuszenie, bo przecież Pan Bóg nikogo na pokuszenie nie wodzi. No to cośmy przed chwilą czytali. Bóg wystawił Abrahama na próbę. No jest tak przetłumaczone, ale stricte to by trzeba było tak samo przetłumaczyć. Bóg wprowadził Abrahama w pokusę. No to nie wódź nas na pokuszenie, Pan Bóg nie wprowadza w pokusę. Wiecie, to jak z wszystkim, nie? Że przez swoje myślenie próbujemy to myślenie narzucić Panu Bogu, że Pan Bóg tego nie może robić. A niby dlaczego nie może robić? Nie? No bo ja, Pan Bóg, przez małe p, ale ważniejsze niż duże p, uważam, że Pan Bóg tego zrobić nie powinien. I to jest z wszystkim tak. I jak to potem przenoszę na moje życie, to jest to samo, nie? Że tego Pan Bóg nie może mi robić. A mi robi, no i teraz się będę właśnie na Niego gniewał i nie pójdę. Zrobię Jonasz reaktywacja. Wszędzie, tylko nie tam, nie? Idź, no to pójdę na statek. I tam już nie idę. Nie? Tam już płynę. No może tak być w życiu, nie? No, to jest druga niedziela Wielkiego Postu. Kolejna góra, przez którą nas Pan Bóg przeprowadza. W tamtym tygodniu była pierwsza góra, była góra kuszenia. I dzisiaj się wydaje, że to też jest ta góra kuszenia, nie? Jak tam był demon, który kusił, nie? Oddaj mi pokłon, ja tobie dam, ja cię zabezpieczę, ja mam to, czego pragniesz. Chrystus pokonał tę pokusę. Dzisiaj jest ta druga pokusa. Pokusa, która też jest na tej górze. Na górze Moria, na górze Tabor.
Że Pan Bóg nas też wprowadza w to samo, co w tamtym tygodniu. Jaka jest odpowiedź na pokusy? Słuchać Pana Boga. Jego słuchajcie. Będę Go słuchał. Będzie się w moim sercu coś działo. Kiedy mam inny pomysł, no to nie dopuszczę Pana Boga, to zostanę tylko z tym, co mam w sobie i tyle. I nic się tak naprawdę w tym sercu nie zmieni. No ale nie o to chodzi. Pan Bóg chce nas przeprowadzać, Pan Bóg chce dawać nam to życie prawdziwe. Chrystus zwyciężył. Chrystus był tym, który wszedł na górę Moria, który nawet dalej niż Izaak, bo jest już tym Izaakiem spełnionym, przyjął to uderzenie, przyjął ten cios, przyjął śmierć i doświadczył, że nawet w śmierci jest życie. To jest to, co jest niesamowite, prawda? Że to jest to doświadczenie chrześcijańskie, że można pójść krok dalej, że z Chrystusem jest możliwe wejść nawet w śmierć. Że z Chrystusem jest możliwe przyjąć to, co Pan Bóg daje. Że to nas nie zabija. Że nawet w tym jest zwycięstwo. No dlatego by się to spełniło też i na nas, to wezwanie, które dzisiaj jest tym wezwaniem dnia. Słuchać Chrystusa. Amen.